Wolność słuchania wymaga wspierania. Patronite.pl/Radio Wnet.
Wejdź na inpuris.com.pl. Twoja droga do trzeźwości zaczyna się teraz.
I widzi pierwszy gość, którym jest Michał Dworczyk, poseł do Europarlamentu, Prawo i Sprawiedliwość, Europejska Frakcja Konserwatystów i Reformatorów jest na telefonie. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Chociaż zaczyna swoją pracę Europarlament, ale też polski Sejm dzisiaj ma pierwsze posiedzenie, to może od spraw polskich zacznijmy. Rusza parlament, prezydent jest w trasie międzynarodowej, a my w Polsce przyglądamy się, w jakiej kondycji różne partie wejdą na scenę polityczną, do nowego sezonu politycznego. Na ile jest tak, że udało się Prawu i Sprawiedliwości po przerwie wakacyjnej przygotować na jesienny sezon polityczny? Zdaniem wielu komentatorów to będzie sezon bardzo burzliwy.
To prawda, część komentatorów tak ocenia nadchodzące miesiące. Ja jestem trochę bardziej sceptyczny, ponieważ bardzo często nie doceniamy w polityce pewnej inercji, pewnych wygodnych z punktu widzenia niektórych partii politycznych rozwiązań. Dużo się mówi o tym, że koalicja rządząca ma nie dotrwać do końca kadencji, że będą tam poważne pęknięcia i zmiany. Mi wydaje się niestety, że nie będzie żadnego przyspieszonego zweryfikowania przez wyborców większości parlamentarnej obecnej i to źle, dlatego że obecna większość parlamentarna fatalnie daje sobie radę od 2 lat. Ten układ, który zajmuje się przede wszystkim sobą, a nie problemami istotnymi z punktu widzenia Polaków, ten układ będzie po prostu gnił przez najbliższe 2 lata i to będzie czas stracony dla Polski. A to jest fatalna informacja, dlatego że teraz wieje wiatr zmian. Zmienia się nie tylko geopolityka, nie tylko układ sił światowych, ale również te zmiany mają wpływ na nasz kraj. W związku z tym taka inercja, takie gnicie i wewnątrzkoalicyjne wojenki, które obserwujemy już teraz, a moim zdaniem będą one się nasilały, one nie przyniosą nic dobrego dla Polski, dla Polaków, tylko będą czasem straconym. Więc chciałbym, żeby były przyspieszone wybory, ale nie, i ta koalicja aby była jak najszybciej odsunięta od władzy, ale niestety obawiam się, że właśnie ta inercja, no też spoiwo, jakim jest władza, jakim jest posiadanie lukratywnych możliwości umieszczania swoich znajomych w spółkach Skarbu Państwa, w innych miejscach, że to wszystko będzie dostatecznie mocnym spoiwem, które spowoduje, że ta koalicja przetrwa do wyborów w normalnym terminie, czyli do 2027 roku. Natomiast my jako Prawo i Sprawiedliwość robimy swoje. No z jednej strony przedstawiamy dosyć regularnie propozycje rozwiązań ustawowych, które wychodzą naprzeciw potrzebom Polakom. Zresztą trzeba powiedzieć, że te rozwiązania bez dyskusji są odrzucane przez obecną większość parlamentarną. To pokazuje brak chęci dialogu, brak konstruktywnej współpracy. Z drugiej strony punktujemy nieudolność czy złe decyzje, które podejmuje rząd Donalda Tuska, a tu niestety jest bardzo duże pole do popisu, bo tych złych decyzji jest bardzo wiele. Z trzeciej strony przygotowujemy się również programowo, bo przecież w październiku mamy kongres programowy, na którym rozpoczniemy tworzenie programu we wszystkich obszarach życia politycznego, społecznego, programu, który zostanie napisany też w konsultacjach z Polakami, który będzie naszym nowym programem wyborczym.
Programu, który także obronności będzie dotyczył. Pan poseł zarządzał, chociaż nie przez wiele lat nie bezpośrednio z gmachu Ministerstwa Obrony Narodowej, ale starał się zarządzać polską obronnością. Jak teraz pan patrzy na polską przestrzeń powietrzną, na to, jak drony nad polskie niebo wlatują. Na ile to jest po prostu wieloletnie zaniedbania i nieprzygotowanie polskiego państwa, a na ile coś się obecnie złego dzieje w wykorzystaniu dostępnych już instrumentów obrony polskiej przestrzeni powietrznej?
No, pierwsza uwaga, ja nigdy nie zarządzałem polską obronnością. Miałem zaszczyt pełnić funkcję wiceministra obrony i potem w kilku sytuacjach kryzysowych, w tym w pierwszym okresie pełnoskalowego ataku rosyjskiego na Ukrainę, rzeczywiście koordynowałem niektóre działania administracji państwowej. Natomiast wracając do pańskiego zasadniczego pytania, no ta sytuacja niestety dla mnie nie jest zaskakująca. Polska nie jest przygotowana do obrony powietrznej, skutecznej obrony powietrznej swojego terytorium i jeszcze długo nie będzie, to trzeba sobie uczciwie powiedzieć. Obrona powietrzna, wielowarstwowa obrona powietrzna to jest bardzo skomplikowany, bardzo złożony system, który nawet jeżeli miałoby się górę pieniędzy i tych pieniędzy posypanych jeszcze złotem oraz diamentami, to nie da się kupić z dnia na dzień. Takie systemy nie leżą w hipermarkecie na półce. Takie systemy buduje się przez lata. Budowę takiego systemu rozpoczęli ministrowie Antoni Macierewicz i Mariusz Błaszczak. Wcześniej oczywiście były też w poprzednich rządach, były też rozmowy na ten temat, różnego rodzaju decyzje, ale faktyczne decyzje, które doprowadziły do zakupu patriotów, do zakupu systemów, które mają bronić na różnych piętrach polskie niebo, dopiero zapadły właśnie w czasach obu wymienionych ministrów. Natomiast ten system jest cały czas budowany. Mało tego, w moim przekonaniu obecna koalicja trochę za mało przykłada uwagi do tego, a są podejmowane decyzje, które wręcz będą nas osłabiały, a nie wzmacniały w tym obszarze. Podam bardzo konkretny przykład, bo pan odniósł się do ostatniego wydarzenia, kiedy dron wleciał na terenie Polski. Przypomnijmy, nie był to pierwszy dron, nie była to pierwsza rakieta. Otóż jedyny skuteczny system antydronowy, który działa w Wojsku Polskim, to system firmy APS. Zresztą to jest system, który na Ukrainie jest wykorzystywany w bardzo dużych ilościach i bardzo często. Ostatnio jak byłem na Ukrainie, słyszałem od ludzi związanych z jednostką Nemezis, to jest taka jednostka właśnie dronowa i antydronowa, że są trzy najlepsze systemy, które naprawdę są skuteczne, jeśli chodzi o wykrywanie, obronę przeciwko dronami. Wymienił jedną izraelską, jedną skandynawską firmę i właśnie polską firmę APS. Ale te zestawy, które zostały zakupione jako pierwsze jeszcze przez pana ministra Błaszczaka, nie były modernizowane od tego czasu, a wiemy, jak dzisiaj błyskawicznie zmienia się pole walki, jak się zmieniają zasady działania dronów. W związku z tym mimo propozycji ze strony tej firmy, Ministerstwo Obrony Narodowej nie zdecydowało się na modernizację tych systemów, co jest takim absolutnie powszechnym trybem działania i podjęto jakieś próby zmierzające do zakupu niemieckich systemów antydronowych, bądź tak jak w Straży Granicznej ustawiono w moim przekonaniu przetarg, czy też stworzono takie warunki w przetargu, które by promowały jedną izraelską firmę, jedno izraelskie rozwiązanie. Ja oczywiście nie mam nic przeciwko funkcjonowaniu na naszym rynku firm z Niemiec, z Izraela, no ale najchętniej i najlepiej życzę polskim firmom. Mamy unikatowe w skali światowej rozwiązanie antydronowe firmy APS, a polskie Ministerstwo Obrony Narodowej, polskie Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji zamiast skorzystać z tego, zamiast rozwijać te systemy, no to w najlepszym razie nie radzi sobie z tą sytuacją, no a w najgorszym tworzy celowo warunki takie, żeby wykluczyć polskiego producenta, a stworzyć możliwości do zakupu zagranicznych systemów.
No dobrze, ale było hasło repolonizacji, zresztą w ogóle z obroną antydronową i z dronami jest tak, że Nie wiem, czy polskie państwo najlepiej sobie radzi. Pan jakiś czas temu na konferencji prasowej krytykował i obecną ekipę, ale i poprzedni rząd, i poprzedniego ministra obrony narodowej za politykę zakupu dronów dla polskiej armii.
Może wyjaśnijmy najpierw jedną kwestię historyczną, a potem przejdźmy do tego problemu, który mamy dzisiaj. Po pierwsze, jak są ludzie, którzy krytykują niewielką liczbę dronów, które były kupione w 21, w 20 roku, na początku 22 roku, to ja przypomnę jedną rzecz. Rzeczywiście tych dronów nie było bardzo dużo, ale wtedy pole walki zupełnie inaczej wyglądało. Nikt nie wiedział jeszcze w 22 roku, jak się zmieni pole walki, jak bardzo ważne będą systemy bezzałogowe, przede wszystkim drony powietrzne, ale w ogóle systemy bezzałogowe, bo w ciągu ostatnich 3 lat pole walki zmieniło się w sposób zasadniczy. Ukraina pokazała, że wykonaliśmy skok jako cywilizacja sprzętowy w takim stopniu, którego nikt wcześniej nie mógł przewidzieć. Więc dzisiaj zarzuty takie, że jeden minister czy drugi minister nie kupował w roku 19, 20, 21 czy 22 dostatecznej liczby dronów, są o tyle śmieszne, że wówczas nikt nie przewidywał tego, jak sytuacja będzie wyglądała dzisiaj. Natomiast dzisiaj rzeczywiście mamy do czynienia z sytuacją dosyć kuriozalną, bo wszyscy już wiedzą, w jakim kierunku zmiany w uzbrojeniu następują w taktyce i na polu walki. Natomiast wyciągane są z tego wnioski, no powiedziałbym, bardzo powierzchowne, żeby nie rzec naskórkowe. Stworzono, wyznaczono oficerów do budowy wojsk dronowych w Polsce, no ale poza przyznaniem etatów, mówiąc brutalnie, niewiele tam się dzieje. No ostatnio ja występowałem rzeczywiście z posłem Krajewskim w konferencji, wskazując, że planowane zakupy dronów, bardzo dobrze, że mają one nastąpić, dlatego że wojsko musi się na czymś szkolić, tak? W związku z tym, że te planowane zakupy są całkowicie no, nieprzemyślane, że wydamy dużo pieniędzy, a efekty z tego będą znikome. Nie, że żadne, ale będą naprawdę o wiele mniejsze niż mogły być. Ostatnio zapadły decyzje, z których wynika, że kupimy kilka tysięcy dronów i tu dobra informacja, ale druga informacja jest taka, że niedopasowanych do naszych potrzeb, których sami do końca nie potrafimy zdefiniować, a i średnio jeden taki dron, mówię teraz z pamięci, ma chyba kosztować około 30 tysięcy złotych. No, proszę Państwa, to jest właśnie taki przykład niegospodarności i braku myślenia poważnego i długofalowego przez Ministerstwo Obrony Narodowej. Mam nadzieję, że przyjdzie tutaj otrzeźwienie, bo rzeczywiście ten obszar czyli właśnie walka bezzałogowców, wykorzystanie bezzałogowców na współczesnym polu walki i w domenie powietrznej, i w domenie lądowej jest szalenie ważne.
Zmieńmy na sekundę temat od obronności do polityki. No może polską politykę tylko jednym pytaniem spuentuję, ale być może kluczowym. Gdzie PiS będzie szukało koalicjanta, bo jedni mówią idźmy na prawo do Konfederacji, inni mówią idźmy do centrum, do PSL-u, do być może jakoś przeformułowanego bloku politycznego Szymona Hołowni, a tymczasem na portalu w polityce.pl na jedynce jest taki oto cytat. Sensacyjne wieści. PSL pójdzie do wyborów z Konfederacją. I tak dwóch potencjalnych koalicjantów, których chciałoby mieć PiS, na razie chyba ich nie ma. Być może będą jednym blokiem politycznym, przynajmniej wyborczym.
Wie pan, trudno odnosić się do planów czy PSL-u, czy Konfederacji. Nie wykluczam, że ta informacja, którą pan podał, jest prawdziwa, ponieważ PSL dosyć rozpaczliwie dzisiaj szuka jakiegoś pomysłu, aby znaleźć się w kolejnym Sejmie. Dzisiaj sondaże są dla tej formacji bardzo niekorzystne. Natomiast tak jak powiedziałem, nie wiem, co się dzieje w innych partiach. My się skupiamy na tym, aby uzyskać jak najlepszy wynik. Optymalną sytuacją byłaby samodzielna większość.
No i skupiacie się na
Proszę?
walce z Konfederacją aktualnie. Zresztą to pana bliska osoba w polityce, czyli premier Mateusz Morawiecki, taki kurs pozwolił trochę odżyć politycznie panu premierowi.
Nie sądzę i nie wiem, na jakiej podstawie pan takie tezy opiera, dlatego że ja wiem o jednym wydarzeniu, które odbiło się szerokim medialnym echem, mianowicie o rozmowie pana premiera Morawieckiego z panem przewodniczącym Mentzenem, czy panem prezesem Mentzenem. Przypomnę, że ta rozmowa odbyła się na zaproszenie pana Mentzena. I w tej rozmowie rzeczywiście starły się dwa sposoby patrzenia na politykę, na gospodarkę, na ekonomię. Większość osób uznała, że Mateusz Morawiecki wygrał w sposób zdecydowany to polityczne starcie, ale od tego stwierdzenia do stwierdzenia, że ma być jakaś wojna między Konfederacją a PiS-em, to daleka droga. My jako Prawo i Sprawiedliwość, podobnie jak każda inna partia, skupiamy się przede wszystkim na swoich propozycjach programowych, skupiamy się na tym, żeby nasz program przyciągnął jak najwięcej Polaków i tak jak powiedziałem, będziemy chcieli walczyć o jak najlepszy wynik, najlepiej taki, który pozwoli na samodzielne rządzenie. Natomiast jeżeli ten wynik by nie został osiągnięty i trzeba byłoby szukać koalicjantów, tu zmierzam do pańskiego pytania, do odpowiedzi na pańskie pytanie, no to mogę odpowiedzieć tak, my nie patrzymy na etykietki partyjne dzisiaj, my patrzymy na wspólnotę programową, a tą wspólnotą programową można znaleźć w tych partiach, których program jest centroprawicowy. I zobaczymy, czy dojdzie do sytuacji takiej, w której uda nam się uzyskać tak dobry wynik, że będziemy mogli sami bez koalicjanta wziąć odpowiedzialność za Polskę na kolejne 4 lata, czy trzeba będzie szukać jakiegoś porozumienia i jakiegoś koalicjanta i wtedy będziemy patrzyli, co po tych wyborach się dzieje na polskiej scenie politycznej, bo proszę zwrócić uwagę, że zmiany będą na pewno. No nie istnieje już projekt wspólny Szymona Hołowni i Władysława Kosiniaka-Kamysza. Nie wiadomo, czy partia Szymona Hołowni wejdzie w ogóle do Sejmu. Nie wiadomo, czy PSL wejdzie do Sejmu. Nie wiadomo, czy partia Razem pójdzie z Lewicą z jednej listy, czy pójdą oddzielnie, a w konsekwencji która z tych partii zdobędzie jaki wynik i czy obie wejdą do Sejmu, czy tylko jedna z nich. To wszystko przekłada się potem na wyniki, bo u nas funkcjonuje system D'Hondta, który premiuje duże partie z dużym poparciem, więc tu jest tak dużo niewiadomych, że dzisiaj budowanie takich scenariuszy jest zdecydowanie przedwczesne.
To jeszcze dwa tematy szybko poruszmy. Jeden temat niezwykle ważny dla polskiej pamięci, polityki historycznej, dla polskiej także współczesności. Ekshumację ofiar, polskich ofiar na Ukrainie. Chociaż to chyba jeszcze
Znaczy polskich ofiar, ofiar ukraińskich nacjonalistów z UPA, <laughs> dodajmy precyzyjnie.
tak jest, dodajmy, chociaż o ile dobrze się orientuję, to nie jest Wołyń w takim geograficznym rozumieniu, że tam jeszcze dużo pracy, w sensie tam pracy jeszcze nie rozpoczęto. Dwa procesy ekshumacyjne, jeden właśnie ofiar nacjonalistów, a drugi to polskich żołnierzy września roku 1939. Co to są za akcje i na ile to jest jakaś wyraźna zmiana władz ukraińskich, a na ile to jest no taki, no właśnie może to, na ile to jest jaskółka, która wieszczy jakąś zmianę, na ile to są raczej tematy, przepraszam za takie sformułowanie, troszkę poboczne, troszkę próbujące omijać kwestię ludobójstwa na Wołyniu i Małopolsce Wschodniej.
Myślę, że na te pytania będziemy mogli odpowiedzieć za kilka miesięcy, natomiast bez wątpienia pewien proces, który się zapoczątkował w 2022 roku, zgodą pierwszą od wielu lat władz ukraińskich na przeprowadzenie poszukiwań w miejscowości Puźniki, no zakończył się pewien etap, dlatego że odbył się pogrzeb 40 kilku Polaków zamordowanych w Puźnikach przez oddział UPA złożony z ukraińskich nacjonalistów w lutym 1945 roku. To rzeczywiście nie jest Wołyń, to jest pogranicze Wołynia i Podola, ale nie ma tu żadnego drugiego dna. Ta lokalizacja została w 22 roku wybrana dlatego, że było dosyć precyzyjnie wiadomo, gdzie znajduje się mogiła pomordowanych. Rodziny ofiar bardzo zabiegały o to, aby, których jest stosunkowo dużo cały czas, na tym pogrzebie było 50 osób blisko, ale właśnie rodziny pomordowanych zabiegały bardzo o to, żeby Od tego miejsca pracę i tak się stało. Teraz są złożone wnioski przez Instytut Pamięci Narodowej, przez Fundację Wolność i Demokracja, przez inne organizacje, wnioski o wydanie zgody na poszukiwania w szeregu miejscach i na terenie Wołynia, i na terenie byłych województw II Rzeczpospolitej południowo-wschodnich, więc na całym obszarze, na którym doszło do ludobójstwa. Przypomnijmy, ponad 100 tysięcy osób zostało zamordowanych. I tak jak powiedziałem, w najbliższych miesiącach przekonamy się, czy będą wydawane kolejne zgody na poszukiwania, kolejne zgody na ekshumację, bo to są dwie różne sprawy, czasami mylone ze sobą. I mam nadzieję, że ten proces, który trwa od początku lat 90. i przypominał sinusoidę właściwie, czyli raz można było poszukiwania prowadzić i ekshumację, potem nie można było, potem znowu można było, więc mam nadzieję, że te ostatnie i poszukiwania, i ekshumacje, które zostały przeprowadzone i w Puźnikach, i na terenach obecnego Lwowa, gdzie byli pochowani żołnierze Września, zapoczątkują już proces, który będzie miał charakter linearny, to znaczy nie nastąpi znowu zakaz jakiś czy jakaś blokada, tylko kolejne będą wydawane zgody na prace poszukiwawcze i ekshumacyjne. Ale trzeba sobie jasno powiedzieć, nawet gdyby nastąpiło całkowite otwarcie i wydanie wszystkich możliwych zgód, to i tak ten proces poszukiwań, ekshumacji, pochówków będzie trwał długie lata, a zapewne dekady. Dlaczego? Bo mówimy o stu kilkudziesięciu tysiącach zabitych, zamordowanych osób, bo mówimy od 1000 do 4000 miejsc, gdzie te osoby są pochowane, gdzie były zabijane, a do dzisiaj są pochowane. Bardzo często, czy najczęściej w bezimiennych grobach. Prace organizacyjno-techniczne, czyli samo znalezienie miejsca, potem ekshumacja, pobranie materiału genetycznego, ponowny pochówek, wszystko to wymaga czasu, a liczba polskich i ukraińskich archeologów, antropologów, innych specjalistów niezbędnych przy prowadzeniu tego rodzaju prac jest ograniczona. No proszę zwrócić uwagę tylko na Puźniki. Proces od momentu z wydania zgody na poszukiwania do pochówku trwał 3 lata. Można byłoby go skrócić do 2 lat przy dobrej woli władz ukraińskich, której na pewnym etapie na szczęście krótkim zabrakło, ale można by skrócić do 2 lat. I mówimy o 40 kilku osobach, o miejscu, które było wskazane, bo jeszcze świadkowie tamtych zdarzeń żyją, a samo poszukiwanie tej jamy grobowej trwało 5 tygodni pracy, było to 5 tygodni pracy archeologów polskich i ukraińskich, mimo tego, że są ludzie, którzy jeszcze pamiętają tamte zdarzenia. Nawet w Puźnikach teraz była pani mająca lat 90 wówczas, która przeżyła tę tragedię jako 10-letnia dziewczynka wówczas. W związku z tym proszę zobaczyć, jaki to jest ogrom prac i wyzwań organizacyjnych i wielu innych. I teraz uważam, że powinniśmy jako państwo polskie, jako Instytut Pamięci Narodowej, Ministerstwo Kultury jak najszybciej rozpocząć prace takie systemowe, przygotowania do tego, aby móc jak najszybciej działać w momencie, kiedy strona ukraińska daje zgodę. Co to znaczy? To znaczy mamy takie fundamentalne dzieło pani Ewy Siemaszko i jej ojca dotyczące, wymieniające osoby zabite i miejsca, gdzie dokonywano zbrodni. Każde takie miejsce powinno zostać opisane, powinny zostać zebrane i skatalogowane w jednym miejscu informacje na temat miejsca pochówku, liczby osób zabitych, pochowanych, wszystkich okoliczności. Także jak będzie wydawana zgoda na miejsce X, to archeolodzy będą dostawali pakiet dokumentów, będą wiedzieli, gdzie trzeba szukać, od czego trzeba zacząć, a nie dopiero wtedy będziemy rozpoczynali jakieś kwerendy i poszukiwania, gdzie te wszystkie dramatyczne zdarzenia miały miejsce. Więc tu jest bardzo dużo pracy również przed nami jako państwem polskim.
O czym mówił Michał Dworczyk, poseł do Europarlamentu Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję panu, dziękuję państwu, miłego dnia.
Wejdź na inpuris.com.pl. Twoja droga do trzeźwości zaczyna się teraz.